Co za dziadostwo. Nawet w tej pseudokoparce nie można zmienić biegu. Szef to skąpiec, a sam tylko zmienia samochody. Cholera jasna, co się dzieje? Jakiś kataklizm czy co? Nie mogę się nawet wyspać. Jeśli to Renia, to ją uduszę gołymi łapami. Jak można tak tłuc się od rana, żadnego wyczucia. Czarek, opieprz tego kogoś, siódma rano jest. Boże. Co to jest? Ludzie, czy was porąbało? Co wyście zrobili z moim ogrodem? Przeoraliście mi wszystko, łącznie z werandą. Panie, nie rzucaj się pan jak szczupak, budowa trwa, i to nie jest nasz pomysł. Z pretensjami do szefa, a żeby pan wiedział. Jak tak można przeorać komuś prywatny teren? Zadzwonię do waszego szefa, na policję i gdzie się tylko da. Powariowali. No i dzwoń pan. My tu tylko budujemy. Co to w ogóle ma być? Co wy budujecie? Supermarket, będziesz pan miał blisko po papier do kibelka. Ha ha ha. O nie. Wasze niedoczekanie. Jowitka, to jakaś koszmarna pomyłka jest. Nic się nie denerwuj, ja to wszystko wyjaśnię z tymi imbecylami. Ale jak tak można przeorać komuś prywatną posesję? Tylko w naszym kraju jest to możliwe. Obiecuję ci, że załatwię tą sprawę tak, że jeszcze dostaniemy odszkodowanie za te wszystkie straty. Obyś miał rację. No i wyobraź sobie, Reniu, że w naszym ogrodzie jakaś firma zaczęła stawiać hipermarket. Na szczęście Czarek szybko zareagował i pojechał do miasta załatwić tą sprawę. Liczymy na to, że dostaniemy odszkodowanie za ten zdewastowany ogród. Oby się udało. No co ty mówisz, Jowita? Powariowali czy co? A nie wiesz może, co to za hipermarket miał powstać? Bardzo mnie to interesuje. Nie wiem, a co? Nie no, bo w okolicy mieli budować sieć hipermarketów mięsnych, o nazwie Bydlak. Bardzo lubię tę sieciówkę. Nic nie wiem o żadnym bydlaku. Mają tam bardzo dobry udziec z barana. Lubię go sobie zapiec w kwasie z kiszonych ogórków i pod puchem ze śmietany. Do tego tłuszcz, mniam. Haha, Renia ty wariatko. Jowita, a może to w ogóle nie miał być supermarket? Może tak naprawdę to tylko kamuflaż, a pod ziemią coś zakopano? Na przykład dwustuletnie jądra byka, albo coś innego? Haha, oj Renia. Ty to masz wyobraźnię.
Jowita, kochanie, udało się. Byłem w tej firmie, co zaczęła tu budować i wszystko załatwiłem. Dostaliśmy odszkodowanie, cały tysiąc. Naprawdę? Jesteś kochany. Kupię nową pralkę, bo stara już skacze jak wariatka. I do tego za darmo posprzątają ogród. No Czaruś, nie powiem, spisałeś się. Nie dość, że odzyskamy ogród, to jeszcze zarobiliśmy na tym. Widzicie to? Ogród znowu w formie. To dzięki mojej determinacji. Załatwiłem wszystko tak, że ta nieudolna firma odczepi się od nas raz na zawsze. Próbowali mi coś wytłumaczyć, ale nawet nie dałem im dojść do słowa. Tak się wystraszyli, że nie dość, że wysprzątali nam ogród, to jeszcze dali w prezencie meble ogrodowe. No Czaruś, ty dzikusie, ty to masz charakter. Kilka godzin temu było tu pobojowisko, a teraz proszę. No, słonico, masz rację. Czarek to twardy zawodnik, zawsze postawi na swoim. Wiadomo. Czarek. Wstawaj natychmiast. Muszę ci coś powiedzieć. Wstawaj w tej chwili. Rany, co się dzieje? Nie można się zdrzemnąć, czy co? Właśnie wracam z odwiedzin u Reni. Wyobraź sobie, że ekipa, która dziś rano pracowała u nas w ogrodzie, teraz pracuje blisko mieszkania Reni. Okazało się, że po twojej interwencji znaleźli nowe miejsce pod ten hipermarket. To jest właśnie ogród Reni. No i co mnie to obchodzi? Ano dużo cię to powinno obchodzić. Gdybyś nie darł na nich japy, tylko ich wysłuchał, teraz miałbyś o wiele grubszy portfel. Oni będą płacić Reni po piętnaście tysięcy miesięcznie za dzierżawę ogrodu. Co, chyba się przesłyszałem. Nie przesłyszałeś się. Jesteś dupa wołowa i tyle. Tylko nie to.